Wszyscy wyczekujemy drugiego sezonu Ninjago Powstanie Smoków, który premierę będzie miał prawdopodobnie jeszcze w pierwszej połowie tego roku. A jak się okazuje, trzeci sezon jest już w produkcji. To chyba dobra wiadomość i powinniśmy się z niej cieszyć. Czyż nie? Aktor podkładający głos Arinowi w oryginalnej wersji językowej pod jednym ze swoich filmów na YouTube, odpowiadając na pytanie fana, zdradził, że właśnie trwają nagrywki do trzeciego sezonu. Teraz jednak tego komentarza już nie ma, co znaczy, że chyba nie powinien tej informacji ujawnić tak wcześnie, ale bądźmy szczerzy, czy kogoś to dziwi, że Ninjago jest tworzone tak bardzo do przodu? Mnie nie, choć myślałem, że twórcy najpierw poczekają na premierę sezonu drugiego, aby zobaczyć, jak się on przyjmie i dopiero będą kończyć produkcję sezonu trzeciego. A jak widać, sezon trzeci może być gotowy jeszcze przed premierą drugiego. I zastanawiające jest to w sumie w kontekście publikacji Ninjago na wyłączność na Netflixie. W końcu ten serwis bardzo lubi kończyć seriale, które nie sprzedają się dobrze, ale mniejsza o to. Ta informacja na temat produkcji sezonu trzeciego nie byłaby jakoś niesamowicie niesamowita, gdyby nie fakt, że mamy początek stycznia. A jak już wspomniałem, sezon drugi będzie miał swoją premierę prawdopodobnie w pierwszej połowie tego roku. A skoro sezon trzeci już lada chwila będzie skończony, to chyba każdy z nas już domyśla się, że w tym roku, w 2024, możemy dostać aż dwa sezony. To byłoby łącznie 40 nowych odcinków Ninjago Powstanie Smoków w ciągu jednego roku. Naprawdę świetna wiadomość. Jeśli miałbym wytypować miesiące, w których te nowe sezony zadebiutują, to podejrzewam, że pierwsza część drugiego sezonu mogłaby pojawić się w marcu wraz z premierą nowych zestawów, a część druga w czerwcu. Za to sezon trzeci pojawiłby się nie wcześniej niż w październiku, ale te spekulacje zostawmy na razie na boku, dopóki nie dostaniemy jakichś potwierdzonych informacji. Dodatkowo warto wziąć pod uwagę to, że na kanale LEGO właśnie zadebiutowała krótka seria shortów o mechach, a na półkach sklepowych być może pojawią się jakieś kanoniczne książki nawiązujące do świata nowego Ninjago. Nie wiemy, co jeszcze twórcy mają w planach, ale podejrzewam, że tych niespodzianek będzie o wiele więcej. Czy tylko dla mnie, póki co, 2024 rok zapowiada się niesamowicie? To może być naprawdę wspaniałe i soczyste 12 miesięcy.